A mogłam nakarmić tobą galaretki. Kim ty w ogóle jesteś? No w ogóle kim jest? Spodziewałeś się kogoś innego, ale to ja. Kto? Dawaj. Jeden. Albo dobra, dobra, możesz powiedzieć jak chcesz. To jest dwuczęściowa seria, więc yy, no... Nie żeby coś było. Udało się. Kapitanie, lecimy po ciebie. No ja, no ja myślę. O, włazimy w nadświetlną. Save. A tymczasem na statku. Chodź tajemnicza postać. Statek. Wirr! To te galaretki gadają? Nie wiedziałem! Wow, co za plot twist. Wyczułam w nim prosiaka. O nie! To oznacza natychmiastowe zagrożenie, ale zobaczcie, tutaj tak szybciej tak ta gwiazdka nalatuje. On myśli, że odzyska kapitana. Strzelać! Ze wszystkiego, co mamy. Wirr! Aż mi się Tomb Raider przypomniał. Tam to nawet do mnie z minigana dwa razy strzelali. Co to jest? To księżyć? Księżyć. A może planeta? Czy to, pta- czy to księżyc? Czy to planeta? Nie! To świńska stacja bojowa. Taka ładna nawet. Ciekawe dokąd, w którą część lecimy. Preferuj, yy, mam nadzieję, mam nadzieję, że do ryjca, a nie do nosa. I tam jest kapitan? Uwaga! Wykryto ogromne skupisko energii zmierzające prosto na nas. Strzelają do nas! Osłony czterdzieści dziewięć procent. Nie wylecimy niżej. Zaleczam użycie teleportu. To tepnij nas! Tepnij! Dawaj teraz! Da, dawaj tepnij! Tepnij! Gotowi do przesyłu. Trzy, dwa, jeden, dawaj no! To odliczanie wcale nie jest dramatyczne, to jest wnerwiające!
Co jest? Zamknięte. O nie! Jest źle. A to spróbuj. No dawaj, Łajka. Co ty tam kombinujesz? Szarża, szarża. Nie. Dawaj, dawaj. Może jest inny sposób. O! Domofon? No ciekawe, kto na tej stacji urzęduje. Małe szanse, ale może się uda. O, ktoś tam piszczy, jakaś wiewiórka. Zapomniałem kluczy, możesz otworzyć? Dzięki, mamo. Się okazało, że to mamusia tam była. Yy, myślicie, dlaczego tak piszczy? Yy, to dlatego, że w materiale zdążyłem ocenzurować yy, ten fragment, gdyż to, co mama mówiła, było dosyć wstydliwe i bardzo intymne. A nie chciałem, żeby Trocki poczuł się urażony. Oto, no, no to łazimy. O, robi się przerażająca taka muzyka. Ból, ból, ból. Ból, ru, ru. Łapać galarety! Łajka goni, łajka goni. O kurde, rozdzielili nas! Łajka? Spróbuj użyć tych paneli kontrolnych. Wcisnąłem. Teraz czekajcie, to trzeba... Ja też wiedziałem, jak to się robi. Dominika, włącz, wyłącz ten serial. Albo ścisz go. No przejdź do drugiego pokoju. O, teraz można się zmieniać. Co jeżeli teraz pójdę tutaj? No ładne, takie pomysłowe. Ale dobra, żeby było szybciej, to po prostu będziemy tak zasuwać. Kurde, i wyłączyłem.
No i super, będzie walka. Mm. No i powrót szpinakowej. Dla fanów szpinakowej powrót z poprzedniej serii. Szpinaki czekoladą. Chwila, poprzednia szpinakowa zawierała tylko mineralkę, wino i stymulant. Wzrostu pewnie. Dobrze, par... Dobrze... Dobrze, parówki. Zły oddech. I po tym, po tym syfie. Tylko że ta yy, galaretka chyba miętowa. Nie doczytałem.
Wielkie otwarcie Sierra Grande.
Ściszysz? Zaczynam już tęsknić. Dobrze, to teraz po prostu pozasuwajmy do końca odcinka. O, jeszcze ładnie tak znika. Dobrze, i gdzie zostaniemy tepnięci? Ło. O, czy... So there will, uh, will, uh, will we play our final battle? Great. Dobrze. Czas na finał. Co za upierdliwy prosiak. Oddawaj kapitana. A mogłam nakarmić tobą galaretki. Kim ty w ogóle jesteś? No w ogóle kim jest? Spodziewałeś się kogoś innego, ale to ja. Kto? Dawaj. Valentina? Ja nie mogę. Jak to możliwe? Widziałem twoje upieczone golonki. To nie byłam ja. Była jeszcze czwarta świnia. Co? No i teraz nie rozumiem. G- Grigori!
Grigori, nasz mechanik. O! To dlatego była czwarta kapsuła w poprzedniej części. O, działa! Wystarczyło postrzelać z maszynówki, ponapierdzielać w komputer i działa. Super. Ciekawe, jakby działała teraz mechanika w taki sposób. Oni-chan! Oni-chan!
Wiesz co? Wyluzuj i
O, jaki mały uroczy. Oni-chan! Oni-chan! Niestety był uzależniony od soku z buraków. Miał przez to częste spadki cukru.
Witaj z powrotem.
Zasypiał wtedy w kapsule ratunkowej.
Będzie pracować ze mną w barze. Super!
Zapomnieliśmy o nim.
Najlepszy szef na świecie. Dzięki. Daj. Pływasz na wake'u? Nie. Spróbuj.
Teraz ci żal.
Nas woda.
Moja kapsuła rozbiła się gdzie indziej.
Urządzę ci pierwszą lekcję. Będzie wesoło. Kochani, posłuchajcie.
Jestem teraz tylko trzydzieści procent świnią.
Jak wiecie, po dwunastu latach wraca
Reszta to mojego ciała to szelki i maszyna. Już większej abstrakcji być nie mogło.
idealne.
To smuteczek.
Mega koszulka.
Ale oddasz, kapitan. Nigdy. Jest mój na zawsze.
Ten też. Nagroda za wytrwałość.
Czyli będzie klepanko? I to jeszcze jakie? Ojej.
Dziękuję. Dzięki, nie mogę
To jeszcze unika.
Karaoke tylko nie wydawajcie kasy.
Czekajcie, a co jeśli damy im zły oddech?
Spokojnie poradzimy sobie bez
Czekajcie, będziemy po prostu nawalać normalny atak. Może w końcu zadziała.
Nie wiem, o co chodzi, ale
O, użyła osłonę na normalne. I trzeba y, po prostu trochę ponawalać, aż się trafi. Czekajcie, co się dzieje?
Konkurentka trzy
Fajna ta muzyka, aż chce się tańczyć. No, w sumie, w sumie taka. Yy, nawet całkiem, całkiem. No tańczy. Nie, nie, taniec to moja jedyna słabość. Super. Czekajcie, to trzeba poklikać.
To Secret Vibes.
Czekajcie, trzeba trafić w odpowiednim momencie.
Najlepszy. Do serca
Ale się trochę nie orientuję, bo zobaczcie, za wolno znikają. To, ale to fajne, że takie coś na R P G Makerze dali. Ale zobaczcie, no. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. Wrrr, nie zniosę tego dłużej. Zwycięstwo.
Dość wygłupów. O kurde, co to jest? Nie mówcie mi, że to jest finałowy boss. Czekajcie, P S I ja... Czekajcie. Atak.
Mama, mogę powiedzieć na Tata?
No to dawajemy. Szybko atak, atak. Co się stało? A nie, zepsuł się komputer. Ratunku! Żartowałem, ludzie jesteście, ale wy jest, się nabieracie. To po prostu taką animację ma atak. Dobra, ja się trochę uleczę. A ty błotko i zły oddech. Stalowa racica. To musi być potężna broń. Czekajcie, a co... A gdzie mój... A gdzie wcięło mój młotek? A stymulant skrzydła postać. Dobra, uleczę to rat, Trockiego. Trocki, leczę cię. No musiałem uleczyć, bo by zdech. Yy, a mi ciężko się je yy, yy, martwą szynkę. Nie. Teraz działa. O nie! Spięcie! Super. Kurde, co się dzieje? T T. Tak i tak. Normalnie. Super. Się dos mi zawiesił. Dobrze, to ja pominę trochę część walki. Oczywiście walka się skończyła, a my nic z przeciwnika nie dostaliśmy. A tu mamy naszego kapitancia, który się mało odzywał w tej części. Naprawdę ki-, tylko kilka linijek dialogowych. Kapitanciu, wracamy do domu. Zdobyto kapsułę z kapitanem. Nie pytajcie, jak on to schował. To jest tajemnicza taktyka świń.
Żeby przetrwać.
Ból.
Dobrze. Gotowa?
Chyba lepiej się stąd zwijać.
Ruszaj!
To się zwijajmy. Czekajcie, co się dzieje? O kurde. Jeszcze następna faza. Trocki! Ale czemu nas atakuje? Jaka jest mi motywacja? To jeszcze nie koniec! O widzicie. Fajnie, że dali poreżyserować swoim dzieciom.
Spokojnie, mam mnóstwo.
Czyli spacja, podnoszenie, rzucanie bomby.
Pokój numer trzysta jeden, trzysta jeden. Proszę sypnąć.
Czyli wystarczy tak, tak się bawić rzucanie bomby? O, ale jeszcze ma drugi pasek zdrowia, zobaczcie. I co? Erupcja. O, zwiała. Nie uciekaj, jeszcze cię dopadnę. Ale się wściekła.
Gotowe.
Gonią. To trzech razy sztuka?
Dzięki. Najlepszego. Z tego
Czyli trzecia walka już w tej grze, taka porządna.
poznać cię osobiście.
Bo był jeszcze ten kosmiczny szczur.
Życie w Sea
I była taneczna, po, taneczny pojedynek ten, no.
Łatwe.
I jeszcze ta baba, ta, ta wielka machina coś. Łajka, masz jeszcze te bomby? Ta Valentina to jakaś zmutowana taka świnia. Eee, skończyły się? No to super. Trocki! O nie. Czekaj. Coś muzyka cichnie. Co się dzieje?
To zwykły pokój, nic wyjątkowego, ale wszystko działa.
Jakie żegnaj?
Jest jacuzzi.
Co chcesz zrobić?
Jedna dysza nie działa, ale dziś się tym zajmiemy.
Michał, koniec!
To nasz najlepszy pokój. Ma naprawdę obłędny widok.
No już prawie skończyłem! U uściskaj ode mnie kapitana. Co?
Room service całą dobę. Prawie, bo w północy nikt nie pracuje.
Łajka!
Śniadanie podajemy od
Now, now my life is out of sense.
Dasz znać w reszcie, dopasujemy się. Dziś inauguracja sezonu. Miło będzie Was zobaczyć. Dawaj znać, gdybyś czegoś potrzebowała.
Moje życie straciło sens. Bez łajki.
Robię.
My life is no more. Pora się z tym pożegnać i niczym Grigori popaść w uzależnienie od soku z buraków. Może w końcu skończę z tym okrutnym światem.
Pora wyjeżdżać. Co? Jeszcze nie koniec. No to szybko skończyłem nawet. Wierasz się gdzieś? Ała, chyba zwiknąłem sobie racie. Dzisiaj na kolację. Schabowy z ziemniaczkami. O nie.
Nie będzie, ale...
No i potwierdzone info, te świnie w tej grze to kanibale.
Obiecałam, że szczęśliwa.
Nie wierzę. Łajka. You're my, he- you're my hero.
Dosłownie
I zjadła.
Słyszysz mnie? Co jest?
Ale obrzydliwe łajka.
Strasznie Co za mdlera.
Co ja się zastanawiam, z czego się składała Valentina.
Nie jest tak źle. Idę na plażę. Wszystko gotowe do treningu. Spotkajmy się na wodzie.
I jaką była galaretką.
Spoko. O rany.
Oto ucieczka teleportem, z kapsułą, z kapitanem. Ciekawe, co zrobimy z tłuczkiem schabowych. Uff, miałem już dość tej konserwy. Jeszcze raz dzięki za wszystko. Wszystko dla kapitana.
Hejka. Hej.
To wracamy na bagna?
Późno niż wcale. Możemy też zacząć jutro.
Haha, to był żart, prawda?
Pomożesz mi? Jasne.
O nie, będzie trzecia część? Ból, ból, ból. Ból, ból.
Mega.
Nasz władco.
Świetnie.
Co? Teraz galaretki nas kochają? Wcześniej nas atakowały i były jakimiś zmutowanymi potworami. Nagle się stało wszystko.
Elegancko.
Trocki realizuje taki plan. Galaretki uznały mnie za swojego pana. O, co oni się tam grają?
Samą siebie.
Ścisz tam. Szybko się u nas zadomowiły.
Bardzo ładnie. Podczas obrotu nie pozwól, by linka uciekła zbyt daleko, zwłaszcza przy trzystu sześćdziesięciu. Popracuję nad tym.
O, tam se gadają coś. Czyli co, teraz zostały programistami galaretki?
Tak dobrze? Naciągaj linkę, bo będę tobą rzucać.
Co on robi? Będzie jeść burgery?
Świetnie.
O nie, on je burgery!
Genialna.
Kanibale!
O tak?
No replikator to w ogóle był w, w, ten, no, w Star Treku Deep Space Nine, d, y, Deep Space Nine.
Teraz zrobimy przejście. Idę za żarówką. Jesteś za daleko.
Oglądałem ten serial, bardzo fajny, polecam.
Uważaj na tę deskę.
Y, to już trzydziesty dziewiąty hamburger.
Spadam, błagam, nie!
Muszę robić stracone kalorie. Tak w ogóle, co zrobimy z tą armią galaretek?
Bardzo, bardzo cię przepraszam.
Może podbijemy galaktykę?
Teraz. Nic się nie stało.
To dobry pomysł, ale najpierw
Skupiłam się na działaniu i nie patrzyłam do przodu. Spokojnie.
czas na zasłużone wakacje.
Nic ci nie jest? W porządku? To nic.
To na jakie wakacje?
Luz. Ale niespodzianka. Co tu robisz? Ja? A ty?
Jesteś pewien, że to dobra planeta? Mhm. To idealne miejsce. Słońce, plaża i dużo mięsa. Mm.
A, sorki. To nie stąd. Bierze udział w samym
Wy do Hiszpanii lecicie? Jesteśmy gotowi.
Widziałam wszystkie twoje filmiki.
Odliczanie! O, będzie teraz.
Genialny
Znowu, znowu to odliczanie.
Czy my się znamy?
Han Solo to jest fanem matematyki. No i znowu coś zepsułeś.
Chyba mi kogoś przypominasz.
Tunel czasoprzestrzenny jest niestabilny.
I lecimy dalej.
Co? Zaraz Kardasjanie przylecą przez niego? Hehe.
Dwa.
No, sorry za nawiązania do Star Trek Deep Space Nine.
Tata to River.
I rozumiem, że są głupie i to potem nie działa. Ale czekajcie, tak rozwaliło się to wszystko. Naprawdę trochę potrwa. Super. A gdzie wylądowali bohaterowie?
Przestań. Nie.
Tutaj! Proszę państwa.
I grasz z ogniem.
Brakowało mi tego miejsca.
Nie ma mowy. Hej, hej, tato, to tylko żart.
To chyba zły sen.
Prowadzić w wakacje i na przygody.
To idziemy.
Trudno będzie kombinowanie, jak zdobyć konsolę. Żaden problem, tylko zarobię pierwszy milion. Nie wiem skąd ten pomysł, ale gdy go zarobisz, to
Dobrze.
Może skup się na nauce.
Dobrze, to chodźmy do finału. Nasz domek nadal stoi. Mimo że teoretycznie był w ogniu. Jakim cudem? Nie wiem. Śniadanie grzybki jak zwykle.
Monetyzacyjny i zależny ode mnie. Zamelduję się. Czekaj, nie skończyłam.
Poczekaj.
Pewnie zastanawiasz się, jak rozbuduję swój kanał.
Ale co?
Będę współpracował z innymi youtuberami przez
Tym razem pójdę z tobą. Rozsądne to będzie. Tym razem nikt nikogo nie porwie. W następnym odcinku? Grigori, co ty tu robisz?
Coś sobie uszkodziłaś?
Nie tym razem, po moim trupie.
Bez przesady.
No i super. Grigori naprawił mi komputer. I tak kończy się nasza przygoda ze świniami w kosmosie. Bo drugiej części, bo trzeciej części nie będzie. Może i to wystarczy. Yami, Janfl, zero osiemdziesiąt jeden. Gorosan nawet robił animację, super. To się cała ekipa zebrała przy tworzeniu gry. Inspiracje. Odyseja Kosmiczna, Gorosan, Kable, Metal Gear Solid, Star Trek, Star Wars. O, super. Sefiro. Podczas produkcji tej gry zaraz świnia została skrzywdzona, ale Sefiro został wgryziony wielokrotnie. Należało mu się. No należało mu się za wsadzenie muzyki z Odysei Kosmicznej. I teraz będę miał demonkę na... Wiecie, chodzi o demonetyzację. Czekajcie. A nie da się czytać save'a, żeby wrócić. Myślałem, że potem coś będzie. No to ekran subskrypcji. Wychodzimy. I elo. Nara. I przede wszystkim odliczanie jest głupie. Lepiej zająć się wcinaniem burgerów. <laughs> Kanibal.
Patrz. Варик, варик, варик.
Ой, кто нахуй говорит.